Sprawy frankowe na dzień dzisiejszy, pomimo tego, iż wydają się dla niektórych łatwymi, co widzimy po wielkim wysypie różnego rodzaju kancelarii frankowych na rynku, które jeszcze kilka dni temu zajmowały się rozwodami, sprawami cywilnymi, z sytuacjami związanymi, nie wiem, z zalaną łazienką sąsiada, a dzisiaj stają się ekspertami w zakresie franków. Drodzy Państwo, to nie są łatwe sprawy. Same odpowiedzi na reklamacje potrafią stanowić kilkadziesiąt stron, a odpowiedzi na pozwy, nasza rekordowa odpowiedź bodajże z jednego z czołowych banków, który ma najwięcej portfelu frankowego w Polsce, to jest bodajże ponad 1000 stron. Drodzy Państwo, to są grube akta papierów, które należy przeczytać, aby wytoczyć powództwo w kierunku do banku. Nasza rekordowa sprawa, którą możemy się pochwalić, wygrana w ciągu 107 dni. Wygrana, drodzy Państwo, z pełnym zasądzeniem kwot, które oczekiwaliśmy dla klienta. To było ponad 55 tysięcy złotych, ubezpieczenie niskiego wkładu oraz zwrot wszystkich kosztów sądowych odbyła się w ciągu 107 dni i co ważne, odbyła się w ciągu jednej rozprawy. Standardowo jednak zakładamy, iż takie postępowanie w pierwszej instancji będzie trwało od 3 do 5 rozpraw, co jest bardzo istotne z punktu widzenia dla klienta, który również musi sobie to zaplanować jak gdyby w swoim budżecie domowym. Większość klientów, których pozyskujemy, zgłasza się do nas z tak zwanych poleceń, czyli jeden zadowolony klient daje wizytówkę do naszego przedstawiciela, drugiemu klientowi, ten dzwoni, umawiają się na spotkanie i w tym momencie jest nawiązanie współpracy. Wielu klientów zgłasza się również do nas przez naszą infolinię, infolinię spółki akcyjnej Votum, czy infolinię lub stronę internetową spółki Votum Robin Lawyers. Klienci po zgłoszeniu do nas, taki kontakt jest przekazywany do naszego agenta. Agent kontaktuje się bezpośrednio z klientem, spotyka się z nim we właściwym dla niego miejscu, najwygodniejszym zwykle w miejscu jego zamieszkania i analizujemy wstępnie umowę. Po takiej analizie widzimy, czy są możliwości współpracy z takim klientem, czy jednak widzimy zbyt duże ryzyko prawne, aby podjąć tą współpracę na ten moment. Jeżeli wszystko jest w porządku, klientowi przedstawiana jest oferta, oferta jest bardzo elastyczna, klient dokonuje wyboru, który wariant jest dla niego najlepszy i taką sprawę zaczynamy procedować. Po zgromadzeniu całej dokumentacji składamy reklamację. Co warto podkreślić, w 2019 roku na kilkanaście tysięcy złożonych przez nas reklamacji ani jedna nie została zaakceptowana przez bank, zawsze była decyzja odmowna, ale co warto też podkreślić, w sprawach, które prowadzimy, w których mamy zakończone pierwsze instancje sukcesem, mamy też kilkuset klientów, którzy dzięki naszym działaniom uzyskali zwrot ubezpieczenia niskiego wkładu na swoje konto po naszej interwencji na drodze postępowania polubownego i trwało to zwykle do 100 dni, co jest znacznym motywatorem dla takich klientów i wyznacznikiem, że z bankiem rzeczywiście da się wygrać, nie tylko w sądzie, ale czasami również na drodze polubownej. Niestety tak dobrze jeszcze nie ma, jeżeli chodzi o unieważnienie czy odfrankowienie kredytu, gdzie jedyną słuszną drogą pozostaje batalia sądowa.